Jakie podatki płaci lekarz na jednoosobowej działalności gospodarczej? Są dwa podstawowe podatki, jakie płaci lekarz na działalności gospodarczej. Pierwsze to podatek dochodowy P I T, a drugi to składki ZUS. Jeśli chodzi o podatek, to jest on płacony od naszych dochodów bądź przychodów z działalności gospodarczej. Tutaj lekarz może wybrać, czy chce rozliczać się w ramach ryczałtu. Wtedy stawka podatku wynosi czternaście procent na usługi medyczne. Może też rozliczać się według skali podatkowej. Tutaj podatek płacimy od dochodu. dwanaście procent, jeżeli nie przekraczamy stu dwudziestu tysięcy złotych dochodu rocznie, ale od nadwyżki płacimy już trzydzieści dwa procent podatku, więc to jest taka linia graniczna. Możemy też wybrać podatek liniowy. Jeżeli jesteśmy lekarzem, wtedy płacimy stałe dziewiętnaście procent podatku, nieważne od tego, jakie mamy dochody. Drugi rodzaj obciążenia to składki ZUS. Zakładając, że nie współpracujemy z byłym pracodawcą i jest to nasza pierwsza działalność gospodarcza, możemy zacząć od obniżek, czyli najpierw z ulgi na start będziemy płacić tylko składkę na ubezpieczenie zdrowotne. Jeśli natomiast firmę założymy nie pierwszego, a kolejnego dnia miesiąca, na przykład drugiego dnia miesiąca, to z tej ulgi na start skorzystamy tak naprawdę przez siedem miesięcy prowadzenia firmy. Dalej przez dwadzieścia cztery miesiące możemy płacić również obniżone składki, czyli tak zwany ZUS preferencyjny. Po tym jak zakończymy ten czas, wchodzimy już na duży ZUS. Jeśli chodzi o pokazany tutaj podatek V A T, lekarze zazwyczaj będą korzystali ze zwolnienia z podatku V A T, ponieważ świadczą usługi medyczne związane z ratowaniem, z ochroną zdrowia. Natomiast jeżeli będą świadczyli inny rodzaj usług niezwiązany z tą kategorią, to wtedy może pojawić się obowiązek rejestracji do V A T. Można korzystać z limitu do dwustu tysięcy złotych przychodu rocznie, ale po przekroczeniu limitu trzeba już zarejestrować się do V A T. A jeśli właśnie szukasz biura rachunkowego, to wejdź sobie na stronę solidna księgowa kropka com, przejdź do zakładki Dla kogo, lekarz i branża medyczna i zostaw nam wiadomość przez formularz kontaktowy, żeby skorzystać z bezpłatnej piętnastominutowej rozmowy.